Z Ewangelii według świętego Jana. W Jerozolimie zaś jest przy Owczej Bramie sadzawka, nazwana po hebrajsku Betesda, mająca pięć krużganków. Leżało w nich mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat trzydziestu ośmiu cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już dłuższy czas, rzekł do niego: Czy chcesz wyzdrowieć? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. W czasie, kiedy ja dochodzę, inny wstępuje przede mną. Rzekł do niego Jezus: Wstań, weź swoje nosze i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje nosze i chodził. Oto słowo Pańskie.
Cari fratelli e sorelle, continuiamo a contemplare Gesù che guarisce. In modo particolare oggi vorrei invitarvi a pensare alle situazioni in cui ci sentiamo bloccati e chiusi in vicolo cieco.
Drodzy bracia i siostry, nadal wpatrujemy się w Jezusa, który uzdrawia. Dzisiaj chciałbym w szczególności zaprosić Was do zastanowienia się nad sytuacjami, w których czujemy się zablokowani i zamknięci w ślepym zaułku.
A volte ci sembra infatti che sia inutile continuare a sperare.
Czasami bowiem wydaje nam się, że nie ma sensu dalej żyć nadzieją, stajemy się zrezygnowani i nie mamy już ochoty walczyć.
Diventiamo rassegnati e non abbiamo più voglia di lottare. Questa situazione viene descritta nei Vangeli con l'immagine della paralisi.
Sytuacja ta została opisana w Ewangeliach za pomocą obrazu paraliżu.
Per questo motivo vorrei fermarmi oggi sulla guarigione di un paralitico, narrata nel quinto capitolo del Vangelo di San Giovanni.
Dlatego dzisiaj chciałbym zatrzymać się nad uzdrowieniem paralityka opisanym w piątym rozdziale Ewangelii Świętego Jana.
Gesù va a Gerusalemme per una festa dei Giudei.
Jezus udaje się do Jerozolimy na święto żydowskie.
Non si reca subito al Tempio, si ferma invece presso una porta dove probabilmente venivano lavate le pecore per poi, che poi venivano offerte nei sacrifici.
Nie idzie od razu do świątyni, ale zatrzymuje się przy bramie, gdzie prawdopodobnie obmywano owce przeznaczone na ofiary.
Vicino a questa porta sostavano anche tanti malati che, a differenza delle pecore, erano esclusi dal Tempio perché considerati impuri.
W pobliżu tej bramy przebywało również wielu chorych, którzy w przeciwieństwie do owiec nie mieli wstępu do świątyni, ponieważ uważano ich za nieczystych.
E allora è Gesù stesso che li raggiunge nel loro dolore.
I wtedy to sam Jezus dociera do nich w ich cierpieniu.
Queste persone speravano in un prodigio che potesse cambiare la loro sorte.
Osoby te miały nadzieję na cud, który mógłby zmienić ich los. Obok bramy znajdowała się bowiem sadzawka, której wody uważano za cudotwórcze, to znaczy mogące uzdrowić.
Infatti, accanto alla porta si trovava una piscina le cui acque erano considerate taumaturgiche, capaci cioè di guarire.
Czasami woda się poruszała i zgodnie z ówczesnym przekonaniem, ten, kto pierwszy się w niej zanurzył, został uzdrowiony.
In alcuni momenti l'acqua si agitava. E secondo la credenza del tempo, chi si immergeva per primo veniva guarito. Si veniva a creare così una sorta di guerra tra i poveri.
W ten sposób dochodziło do swoistej wojny między biedakami.
Possiamo immaginare la scena triste di questi malati che si trascinavano faticosamente per entrare nella piscina.
Możemy sobie wyobrazić smutną scenę, w której chorzy z trudem wloką się, aby wejść do sadzawki.
Quella piscina si chiamava Betzatà, che significa casa della misericordia.
Sadzawka ta nazwała się Betesda, co oznacza dom miłosierdzia.
Potrebbe essere un'immagine della Chiesa, dove i malati e i poveri si radunano e dove il Signore viene per guarire e donare speranza.
Może to być obraz kościoła, gdzie gromadzą się chorzy i ubodzy, a Pan przychodzi, aby uzdrawiać i dać nadzieję.
Gesù si rivolge specificamente a un uomo che è paralizzato da ben trentotto anni, ormai rassegnato perché non riesce mai a immergersi nella piscina quando l'acqua si agita.
Jezus zwraca się osobiście do pewnego człowieka, który jest sparaliżowany od trzydziestu ośmiu lat. Jest on już zrezygnowany, ponieważ nigdy nie udaje mu się zanurzyć w sadzawce, gdy woda się porusza.
In effetti quello che ci paralizza molte volte è proprio la delusione.
W gruncie rzeczy to, co nas paraliżuje, to często właśnie poczucie rozczarowania.
Ci sentiamo scoraggiati e rischiamo di cadere nell'accidia.
Czujemy się zniechęceni i grozi nam popadnięcie w acedię.
Gesù rivolge a questo paralitico una domanda che può sembrare superflua.
Jezus zadaje temu paralitykowi pytanie, które może wydawać się zbędne.
Vuoi guarire?
Czy chcesz wyzdrowieć?
È invece una domanda necessaria, perché quando si è bloccati da tanti anni può venir meno anche la volontà di guarire.
Jest to jednak pytanie konieczne, ponieważ kiedy jesteśmy od wielu lat zablokowani, może nam zabraknąć nawet woli wyzdrowienia. Niekiedy wolimy trwać w stanie chorobowym, zmuszając innych, żeby się o nas zatroszczyli.
A volte preferiamo rimanere nella condizione di malati, costringendo gli altri a prendersi cura di noi.
Czasami jest to również pretekst, aby nie podejmować decyzji o tym, co uczynić z naszym życiem.
Talvolta anche un pretesto per non decidere cosa fare della nostra vita.
Jezus odsyła natomiast tego człowieka do jego najgłębszego pragnienia.
Gesù rimanda invece quest'uomo al suo desiderio più vero e profondo. Quest'uomo infatti risponde in modo più articolato alla domanda di Gesù, rivelando la sua visione della vita.
Człowiek ów istotnie odpowiada na pytanie Jezusa w sposób bardziej wyrazisty, ujawniając swoją wizję życia.
Dice anzitutto che non ha nessuno che lo immerga nella piscina.
Mówi przede wszystkim, że nie ma nikogo, kto zanurzyłby go w sadzawce. Wina nie leży więc po jego stronie, ale po stronie innych, którzy nie troszczą się o niego.
La colpa quindi non è sua, ma degli altri che non si Cura di lui.
Postawa ta staje się pretekstem do uniknięcia brania odpowiedzialności za siebie.
Questo atteggiamento diventa il pretesto per evitare di assumersi le proprie responsabilità.
Ale czy to rzeczywiście prawda, że nie miał nikogo, kto mógłby mu pomóc?
Ma è proprio vero che non aveva nessuno che lo aiutasse?
Oto pouczająca odpowiedź świętego Augustyna.
Ecco la risposta illuminante di Sant'Agostino.
Prawdziwie człowiek był mu potrzebny dla odzyskania zdrowia, ale taki człowiek, który jest także Bogiem.
Sì, per essere guarito aveva assolutamente bisogno di un uomo, ma di un uomo che fosse anche Dio.
Przybył więc człowiek, który był konieczny. I dlaczego uzdrowienie miałoby być odkładane?
È venuto dunque l'uomo che era necessario. Perché differire ancora la guarigione? Il paralitico aggiunge poi che quando prova a immergersi nella piscina c'è sempre qualcuno che arriva prima di lui.
Paralityk dodaje następnie, że kiedy próbuje zanurzyć się w sadzawce, zawsze ktoś przychodzi przed nim. Ten człowiek wyraża fatalistyczną wizję życia.
L'uomo sta esprimendo una visione fatalistica della vita.
Myślimy, że coś nam się przydarza, ponieważ nie mamy szczęścia, ponieważ los jest nam przeciwny.
Pensiamo che le cose ci capitano perché non siamo fortunati, perché il destino ci è avverso.
Ów człowiek jest przygnębiony, czuje się pokonany w życiowej walce.
Quest'uomo è scoraggiato, si sente sconfitto nella lotta della vita. Gesù invece lo aiuta a scoprire che la sua vita è anche nelle sue mani.
Jezus pomaga mu jednak odkryć, że jego życie jest również w jego rękach.
Lo invita ad alzarsi, a risollevarsi dalla sua situazione cronica e a prendere la sua barella.
Zachęca go, aby wstał, podniósł się ze swojej chronicznej sytuacji i wziął swoje nosze. Tego łóżka nie należy zostawiać czy wyrzucać.
Quel lettuccio non va lasciato buttato via. Rappresenta il suo passato di malattia e la sua storia.
Symbolizuje ono jego przeszłość pełną chorób, jest jego historią.
Fino a quel momento il passato lo ha bloccato, lo ha costretto a giacere come un morto.
Do tej pory przeszłość go blokowała, zmuszała do leżenia jak martwy. Teraz to on może wziąć te nosze i zanieść je tam, gdzie chce.
Ora è lui che può prendere quella barella e portarla dove desidera.
Może zdecydować, co czynić ze swoją historią.
Può decidere cosa fare della sua storia.
Chodzi o to, aby iść naprzód, biorąc na siebie odpowiedzialność za wybór drogi, którą się podąża.
Si tratta di camminare, prendendosi la responsabilità di scegliere quale strada percorrere.
A to wszystko dzięki Jezusowi.
E questo grazie a Gesù. Carissimi fratelli e sorelle, chiediamo al Signore il dono di capire dove la nostra vita si è bloccata.
Najmilsi bracia i siostry, prośmy Pana o dar zrozumienia, gdzie nasze życie zablokowało się. Spróbujmy dopuścić do głosu nasze pragnienie uzdrowienia i módlmy się też za tych wszystkich, którzy czują się sparaliżowani, którzy nie widzą drogi wyjścia.
Proviamo a dare voce al nostro desiderio di guarire e preghiamo per tutti coloro che si sentono paralizzati, che non vedono vie d'uscita.
Prośmy, abyśmy powrócili do zamieszkiwania w sercu Chrystusa, które jest prawdziwym domem miłosierdzia.
Chiediamo di tornare ad abitare nel cuore di Cristo, che è la vera casa della misericordia.